Kolejny dzień na szkolnej. Cholera jasna.
Z- Powiedz stop w dowolnym miejscu. Stop.
Jeszcze raz.
<laughs> Powiedz stop w dowolnym miejscu.
Tak.
Weź kartę.
No.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kogo, widzisz- <laughs> kogo spotkaliśmy na przejściu w hotelu?
Siema.
O, siema.
O, cześć. Mogę cię nagrywać?
No nie, jeszcze nie.
Nie.
Cześć.
Jeszcze nie, tak? Dobra.
Siema.
Cześć.
A co myślisz o uchodźców?
A A Krzysiek jest?
Nie, Krzyśka nie ma.
Nie ma.
Nie ma? A czemu?
No bo nie.
A po co mi on?
A.
A co myślisz o uchodźców tych, co walczą?
<laughs> Nie myślę.
Nagrywam cię. Najwyżej twarz się zakryje.
Nagrywasz, tak? Witam.
Komu komunę.
Tu będziemy nagrywać?
Nie, w środku, w hotelu.
Tu idziemy, tylko muszę przy- przypiąć hulajnogę.
Słucham?
Muszę hulajnogę przypiąć.
No to przypnij.
Jest gdzie przypiąć.
To jest Marek. Poznajcie Marka. Pozdrów widzów.
Serdecznie. Pozdrawiam.
Pokażę wam coś, czego w życiu nie widzieliście.
Do ławki przypnę.
Dobra, no.
Ja też mam lungową.
Co masz?
A ja mam białą
Ale co ty masz? Wojtek, co ty masz?
lungową.
Hulajnogę.
Hulo, hu, no.
Hulajnogę. No. Zaraz zobaczycie coś, co w życiu nie widzieliście.
Huno noga.
Jak?
Huno noga.
Hulajnoga.
Przepraszam, ja tak powiedziałem specjalnie.
To już wiadomo.
No właśnie.
To co, idziemy.
No.
No to idziemy.
Zapraszam. Jesteś młodszy?
Już idziemy.
Ale jak to? Nie, nie, już nie pamiętam chyba tędy.
Ale co, pokonałem normalnie?
Tak, no oczywiście.
A czemu ten pokój mamy?
Wynajęliśmy.
Po co?
O, windą pojedziemy. Tą uzbecką.
Ale po co pokój mieliście?
Jak to po co? Wojtek dzisiaj będzie spał w hotelu.
A.
Tak, Wojtek?
Tak.
A ty pokażesz nam sztuczki.
No tak.
A wiesz, że uchodźcę wyłapałem tutaj, chciałem go.
Tutaj w hotelu?
Są, no, są.
Tak.
Poszukamy w hotelu.
Twój kanał. Jak się nazywa?
Na TikToku Pan Moreno. Na YouTubie tak samo.
Pan Moreno, tak?
Tak, tak.
A czemu się chciałeś spotkać się z majorem?
Czemu się chciałem spotkać?
Tak.
On zawsze was chciał pos- spotkać.
No bo tak, chciałem poznać i sztuczki pokazać.
O, dziękuję.
Którym piętro? Pierwsze czy drugie?
Eee.
Drugie.
Drugie. Ja pierdolę, winda to kurwa. Spać można.
Co, uczysz nagrywasz to?
Oczywiście.
Po co? Cięcia się robi.
Nie, nie robię zdjęć.
I co? Gdzie?
No nie wiem. Gdzie Wojtek? A tu. Wojtek wiedzie. Idź. Czekaj.
Który pokój?
Właśnie, który pokój? Już nie pamiętam.
Zaraz wejdziemy do kogoś pewnie przez przypadek.
Chuj tam.
Nie.
A który pokój?
Pięćset. Dwieście piętnaście.
Pokaż.
15?
To nie tu.
Nie, bo tu maleje. Tu gdzieś tam.
Dziewięć. Drugi, kurwa.
15. Tu mamy trzecie piętro.
Nie.
Nie.
O, jest. A tu.
Kurwa, Wojtek. Ale czego nie wzięliśmy? Wojtek. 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 Czego my nie wzięliśmy?
Czego nie wzięliśmy?
Weźmiemy.
Weźmiemy? Tele... Ale ty telefon nie ma, żeby zadzwonić.
W drugą stronę chyba. W drugą stronę, daj, powiem.
Co ty będziesz Wojtka uczył? Siema. Kurwa. Nie wzięliśmy nic.
Co nic nie wzięliśmy?
Zamknij.
Idź.
Ja będę sztuczki pokazywał teraz, to nie.
To ja...
Właśnie. To trzeba nagrać.
Oczywiście. Dobra.
Tak.
Siadajmy.
Na mój
Zaraz za- zaczniemy za jakieś 2-3 minuty, ja się przygotuję. Na, n- na razie tego nie nagrywaj, nie?
Nie, nie, tego nie będę nagrywał.
Tam e, montażysta nie wstawia tego na razie.
Zatrzymam to.
No.
pierwszy materiał.
Pierwszy materiał będzie taki, że ja nagram, potem ty.
Tak. Tak. Na razie nie.
Wojciech. To jest. To jest. Yy... Kim jesteś?
Iluzjonistą.
Iluzjonistą.
Tak.
Nie pokazuj mnie. Kurwa.
A to nie jest telegramy.
Czekaj, bo będzie potrzebny telefon.
Słuchaj, co tobie powie ten pan.
Okej.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Marek.
Człowiek.
Żółwik. Yy, mam tutaj pudełko z talią kart w środku. I teraz powiedz na głos dowolną kartę, jaką tylko chcesz. Tam jest od dwójek do dziesiątek i są y, kier, pik, karo i trefl. Dowolną kartę powiedz.
Co za...
Siedem.
Siódemka jaka? Kier, pik, karo czy trefl?
Kier.
Siódemka kier. Na pewno.
Tak.
Okej. Ja mam tutaj talię kart, w której wcześniej odwróciłem jedną kartę odwrotnie niż wszystkie. Zobaczcie, że wszystkie karty odwrócone są w ten sposób, oprócz jednej karty, którą wcześniej przed tutaj przyjściem odwróciłem. Siódemka kier.
Hmm, to czerwo.
Tak, siódemka czerwo, czyli kier.
A to ja nie wiedziałem.
Kier to jest czerwo.
Wojtek.
Cięcie.
Nie cięcie, jedziemy dalej.
Nie, bo muszę się przygotować jeszcze. Na razie nie nagrywaj już. Jedna sztuczka. Tak, żeby twarzy nie było widać.
Tak jest.
Okej.
Zaczynamy.
Okej. E, Wszystkie karty są różne. E, Wybierz dowolną kartę.
Ale... O tak.
Z drugiej strony, tak? Dowolną kartę. Zapamiętaj. Zapamiętaj, zapamiętaj, z- zapamiętaj, pokaż do kamery.
Pokaż, pokaż nam.
Król Karo, nie? Teraz ja się zatrzymam tutaj w dowolnym momencie, bo widziałem.
A skąd ty wiesz jaka?
Teraz tego króla położę sobie tutaj, nie? Jest król Karo. Dopchnę go sobie tutaj i teraz dopchnij go do środka. Mhm. Okej. Uwaga.
<laughs> No kurde, cholera jasna.
Wojtek, no co to jest?
Dobra, teraz przerwa. Musimy poczekać chwilę. Jest karta, cztery dziurki są.
Tak.
Teraz tą dziurkę z rogu przesunę sobie tutaj. Teraz wezmę sobie kolejną dziurkę, na przykład tą, i przesunę ją tu. I teraz została nam ostatnia dziurka, którą staram się przesunąć tutaj.
Wojciech.
A co ja mam powiedzieć na ten temat?
Że bardzo Cię sztuczka za- zaskoczyła i że, i że polecasz. Do kamery.
No właśnie, zobaczyłem, że masz energię słoneczną.
Słoneczną?
Magiczną energię.
Też, cholera jasna. Dziękuję za to energię.
Tak.
No dobra, przerwa na razie. Telefon będzie potrzebny. Położę tu. Dobra. No trochę możesz tu stanąć. Okej, mamy wszystkie różne karty, nie?
Tak.
Z- powiedz stop w dowolnym miejscu. Stop.
Jeszcze raz.
Powiedz stop w dowolnym miejscu.
Tak.
Weź kartę. Pokaż do kamery kartę. Okej. I teraz wystaw dłoń w ten sposób. W ten sposób. Położę tą kartę, dziesiątkę tref. I teraz zapamiętajmy ten moment, bo będzie ważny, że ty trzymasz swoją kartę dziesiątkę tref, a moje wszystkie karty są normalnie ułożone. Teraz dziesiątkę tref włożę sobie gdzieś do środka. Karty sobie oczywiście przełożę, następnie przetasuję tak, aby gdzieś ją zgubić. I teraz będę brał co około 10-15 kart raz twarzą do góry, raz koszulką do góry, żeby zrobić harmider z kart, nie? Żeby karty były po prostu y, przemieszane, nie? Więc bierzemy sobie co około kilkanaście kart, raz tak, raz tak. I teraz niektóre karty odwrócone są koszulką do góry, niektóre twarzą do góry. I teraz to nie jest twoja karta, nie?
Nie.
To nie jest twoja karta, bo twoja karta jaka była?
Dziesiątka tref.
Dziesiątka tref, tak?
Tak.
Teraz patrz. Yy, wystaw dłoń w ten sposób. Tak jak wcześniej. I teraz patrz. Yy... Okej, to nie jest twoja karta. Twoja karta była dziesiątka tref. Teraz położę tą czwórkę pik na twoją dłoń. Trzymaj ją w ten sposób. Prosto. Nie odwracaj. I teraz y, karty są y, pomieszane. Mm, Jest Harmider Cards zrobiony, nie? I teraz bardzo ważna sytuacja. Pamiętacie ten moment, w którym tu leżała twoja karta, a wszystkie karty były ładnie ułożone?
Tak.
Teraz tu nie jest twoja karta, a wszystkie karty są pomieszane. Ale wystarczy, że będę próbował cofnąć czas. Uwaga. Wezmę sobie mój telefon. <coughs> Uwaga, blisko, z- zbliżenie. Mamy tutaj godzinę 13.52. Teraz ja postaram się 13.52.
Dwie.
Postaram się bardzo powoli zacząć cofać czas. Z 13.51, 13.50, 13.49. Mamy godzinę 13.49. Cofnęliśmy się o 3 minuty. Ale żeby nie było, że to nie jest 13.49, mamy tutaj drugi telefon, na którym jest 13.49, czyli czas został cofnięty.
A jak to zrobiłeś?
Cofnęliśmy się w czasie. I tutaj, jak nie była twoja karta, jest dziesiątka tref. A wszystkie karty są ułożone normalnie.
Jak ty, jak ty zrobiłeś to, że cofnąłeś czas?
Nie mogę powiedzieć.
Właśnie.
Kurwa.
Tajemnica wojskowa. Proszę.
Dziękuję.
Pozdrawiamy.